My w żaden sposób technologicznie nie odbiegamy od możliwości realizacji badań, możliwości sprzętowych, jeżeli chodzi o laboratoria genetyczne. Jedyne różnice to oczywiście finansowanie badań genetycznych <clears throat> we wszystkich zakresach. W Europie Zachodniej ten dostęp może być po prostu szerszy, ponieważ finansowanie badań onkologicznych na pewno jest bardziej rozbudowane. Są finansowane tak zaawansowane technologie, jak na przykład sekwencjonowanie następnej generacji w tym takim najbardziej rozbudowanym module, czyli kompleksowe profilowanie genomowe. Tam na pewno <clears throat> te grupy pacjentów w poszczególnych grupach nowotworów mają łatwiejszy dostęp. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe badania genetyczne, wydaje mi się, że nasz system refundacyjny, nasz system zlecania badań genetycznych jest jak najbardziej zbliżony, jak w niektórych przypadkach nawet bardziej efektywny, jeżeli chodzi o taką podstawową diagnostykę genetyczną, jest to dobrze zorganizowane. Zdarza się, że wciąż badania genetyczne nie są zlecane, czyli tu edukacja zarówno lekarzy, którzy muszą wiedzieć, muszą mieć wiedzę, że w danych sytuacjach te badania genetyczne należy zlecić odpowiednio szybko, odpowiednio wcześnie w poszczególnych grupach nowotworów. Pacjenci powinni wiedzieć, że mogą się tych badań, można powiedzieć, domagać na poszczególnych etapach ścieżki terapeutycznej. Kolejne wyzwania to, można powiedzieć, no oczywiście takie obszary systemowe, które wymagają lekkich modyfikacji, czyli chociażby rak jajnika. Tam brakuje tej zaawansowanej technologii oceny statusu deficytu rekombinacji homologicznej. Brakuje wciąż finansowania płynnej biopsji, badań z płynnej biopsji, badań panelowych wykonywanych testem NGS z płynnej biopsji w raku płuca czy w raku prostaty. Tu nie mamy wciąż dostępu. Można powiedzieć, że też takie nowotwory jak nowotwory o nieznanym punkcie wyjścia, jest bardzo mało, ale w nich nie możemy realizować badań genetycznych. Dostęp do badań genetycznych, dostęp do zlecania i możliwości sfinansowania badań genetycznych w chirurgii ogólnej. To są takie, można powiedzieć, nisze systemowe, w których właśnie odblokowanie tych barier spowoduje, że ten dostęp do badań będzie szerszy. Wiele się zadziało w tym roku, jeżeli chodzi o badania genetyczne, bo chociażby od 1 lipca dostęp do trybu w trybie ambulatoryjnym, możliwość zlecania z krwi obwodowej materiału świeżego. To dotyczy nowotworów BRCA zależnych, tak więc ta grupa nowotworów do tej pory niezaopiekowana <clears throat> w lecznictwie szpitalnym wreszcie odblokowano finansowanie i nowotwory piersi, raka jajnika, prostaty czy trzustki Te grupy pacjentów z tymi nowotworami mają teraz łatwiejszy dostęp do badań genetycznych. To też spowoduje odblokowanie poradni genetycznych, bo do tej pory ta możliwość realizacji badań genetycznych z krwi była zarezerwowana tylko dla poradni genetycznej. Natomiast teraz właśnie dzięki tej zmianie rozporządzenia od lipca jest też w lecznictwie szpitalnym dostępna. To jest bardzo duża zmiana. Mamy dostęp do badań genetycznych HPV, screening, testy bardziej specyficzne, bardziej czułe, z większą efektywnością wykrywające nosicieli wirusów HPV. Tak więc profilaktyka. Na ukończeniu są prace nad projektem dodania możliwości finansowania właśnie badania CGP i oceny deficytu rekombinacji homologicznej w raku jajnika. Więc też sporo się dzieje, więc to wszystko zmierza jak najbardziej ku dobremu. Najpilniejszą potrzebą, wydaje mi się, jeżeli chodzi o badania genetyczne, to jest dostęp do zaawansowanego profilowania genomowego w raku jajnika. To jest niewielka grupa chorych, bo to jest około 3000 badań rocznie, natomiast to jest program lekowy, który wskazuje na możliwość wykonania tego testu, natomiast nie ma jakby narzędzia i finansowania. Stąd można powiedzieć, że to jest w pierwszej kolejności potrzeba wprowadzenia tego badania genetycznego, tego zaawansowanego testu. W drugiej kolejności uważam, że umożliwienie finansowania badań z płynnej biopsji, bo to jest przyszłość diagnostyki onkologicznej. Tutaj jakby na pierwszym miejscu będzie rak płuca, możliwość wykonywania diagnostyki z płynnej biopsji w przypadku, gdy nie ma dostępu do materiału tkankowego, w przypadku, gdy trzeba monitorować leczenie i to samo w przypadku raka prostaty, bo tam około 50% przypadków jest niestety niediagnostycznych z bloczka parafinowego i ta płynna biopsja ratuje sytuację.